Powiem szczerze, że ten finisz, który teraz potrzebujemy, sporo odporności psychicznej, no bo te wszystkie świństwa będą nam wywalane teraz. Specjalizuje się to w tym druga strona, jak widać. No, życzę wszystkim prawicowym kandydatom odporności na tą ostatnią chwilę.
A jeszcze coś może wyjść?
<laughs> Co oni? Jeżeli to jest tak, że potrafią z igły widły zrobić, a więc to jest tak, że człowiek ratuje drugiemu mieszkanie z dożywotnim, bez udziału finansowego jego wkładu żadnego. Robi się tutaj jakiegoś drapieżcę z gościa, który oczywiście można mówić, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, no ale nie przesadzajmy na litość boską. Człowiek ma gdzie mieszkać, a miał być przecież usunięty z tego mieszkania. Człowiek, który był skonfliktowany z sąsiadami, co by nie powiedzieć, dostaje rękę pomocną i co, że niby coś tu jest źle? Gdzie jest poszkodowany, pytam się w tej sprawie. Gdzie jest poszkodowany w tej sprawie? Zawsze sobie to zadaję pytanie, że tam jest zawsze przestępstwo, gdzie jest poszkodowany. Pytam się, gdzie on tu jest. Nie ma, proszę państwa. I powiem tylko tyle, że to są zwykłe świństwa wyciągane. I to niestety wyciąganie komuś tam faktur, wyciąganie jakichś dokumentów z teczek, powiem, że jest obrzydliwe po prostu.
A to, że jest kampania dzisiaj Wirtualna Polska ujawniła, że kampania przez Akcję Demokracja prowadzona, czyli wychwalające filmiki Rafała Trzaskowskiego, a atakujące Sławomira Mentzena i Karola Nawrockiego?
Tak, tak. To znaczy, że brakuje inteligencji drugiej stronie, ale nie polskiej, europejskiej. Establishment europejski, proszę państwa, broni się za wszelką cenę, a wiedzą, że przegrają, więc robią co mogą. Dlatego ja tu się spodziewam różnych rzeczy. Ja bym tutaj w ogóle prawej stronie, szczególnie tym ważnym, najważniejszym, że tak powiem, kandydatom, radziłbym, żeby uważali na siebie autentycznie, bo tu wszystko może być możliwe. Oni bronią gigantycznych, bo miliardowych interesów w Europie. Oni bronią Europy swojej, która w dużym, na przykład w Holandii, Belgii, to ta Europa już jest ich. W Niemczech to jest Europa już ich. Francja też nie potrafiła odwołać Macrona, więc co zrobili z Marine Le Pen?
Le Pen?
No po prostu uznali, że ona nie ma prawa wyborczego. <laughs> Natomiast to jest po prostu, my szczerze powiem, idziemy w stronę, w której jeszcze Europa nie była. Bo nawet za tego komunizmu tak zwanego, socjalizmu, polityka nie była tak bezczelna, jak teraz jest. No. To jest tak, że w biały dzień się kradnie, w biały dzień się rozbija bank i mówi się, no co? Przecież nic się nie stało. No to mamy przykład, który pani redaktor przed chwilą podała. Proszę państwa, co by było, gdyby się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość jest finansowana przez jakieś obce źródła? Co by było, pytam się.
Ale człowiek, który stoi na czele tej akcji demokracji, no generalnie no nie był obcy Koalicji Obywatelskiej, bo był asystentem posłanki Koalicji Obywatelskiej do niedawna, dostawał nagrodę od prezydenta Warszawy parę lat temu.
To jest chłopczyk.
No ale on, ja słyszałam jego tłumaczenie, on twierdził, że no on nie odpowiada za wszystkich swoich wolontariuszy, przepraszam. W takiej sprawie nie odpowiada, to kto odpowiada?
Tak. Ja myślę, że bardziej trzeba by się przyjrzeć tej wolnej demokracji z tytułu kto stoi za. A tam, proszę państwa, Eureka. Przed tym, jak Orban na Węgrzech objął rządy, to poprzedni lewicowy rząd, który, przypomnę, w skandaliczny sposób pożegnał się z władzą, to skandalem po prostu. Proszę państwa, to szefem służb węgierskich był człowiek, który jest współwłaścicielem tejże właśnie spółki, która w Polsce miesza. Więc jeżeli założyć, że ze służb się nigdy nie wychodzi, to pytam się, kto w tym miesza? Kto mieszał z mieszkaniem? Kto miesza teraz tutaj z dopłatami? Kto miesza? Służby, ale uwaga, nie polskie, tylko już europejskie.
A czy nie dziwi pana rola no, rządowej agendy NASK, która powinna chronić wszystkich kandydatów i parasol ochronny nad nimi rozpościerać, a wygląda na to, jakby to była siana jakaś dezinformacja generalnie, bo mówi się o prowokacjach, ale wobec Rafała Trzaskowskiego w tej sprawie, no
Tak. No, granat w ręku wybuch. Dzisiaj usłyszałem to porównanie. Myślę, że to jest dobre, dlatego że to było szykowane podobnie zresztą jak w Bułgarii, po amatorsku. Bo najpierw okazało się, że jednego unieważnili pierwszą turę, bo Rosjanie, a potem się okazało, w Rumunii, przepraszam, a potem się okazało, że to jednak Niemcy. I kto to wydał? No jak zwykle Niemcy wydali. Dlatego, że na Twitterze jeden z polityków napisał, że to my żeśmy te tweety opłacali przecież, a nie tam ktoś. Więc powiem, że my będziemy pod presją pewnego rodzaju. Na szczęście jeszcze jest jeden dzień jutrzejszy. Mamy pierwszą turę. W pierwszej turze idziemy głosować, no wiadomo, sercem. Natomiast w drugiej turze to myślę sobie, proszę państwa, że będziemy wszyscy razem zdawać egzamin dojrzałości. Czy my chcemy w ogóle ojczyzny własnej? Czy my za Polską jesteśmy, czy też za Europą? Myślę, że to jest głębszy sens, dlatego że lekce sobie ważą sprawę ludzie, którzy w prosty sposób widzą te wybory. Ja je widzę w bardziej skomplikowany sposób. To jest tak, że to domino zacznie się w Polsce. Zresztą można powiedzieć jak zwykle z historycznego punktu widzenia, ale to ogarnie całą Europę. To jest tak, że dzisiaj się wszystko będzie komasowało na plecach Tuska i Trzaskowskiego. I Trzaskowski ma pełną świadomość, że nie może przegrać tych wyborów, dlatego on tak drętwieje w debatach. Ja patrzę na niego i on nawet chyba nie wiem, czy on sobie do końca zdaje sprawę z tego, jaki ciężar na nim spoczywa. I widać było, no.
w tej ostatniej było widać, że chyba zdaje sobie sprawę.
To nie jest tak, że on jest zmęczony. On już wie, co go tłoczy. I powiem tylko tyle. Chcecie państwo wiedzieć, jakie są sondaże? To popatrzcie, jak spotkania wyglądają prawicy i jak spotkania wyglądają Platformy Obywatelskiej. Zobaczcie. A wtedy, proszę państwa, myślę sobie, że każdy z was wie, że te wybory Trzaskowski przegra.
Dlatego, że dla nas Polska jest czymś więcej niż interesem europejskim. Polska sama w istocie swojej jest naszą ojczyzną i my walczymy o nią, a nie o Europę. Europa jest dalej. My mamy egocentryczne spojrzenie. Jesteśmy nacjonalistami polskimi. Po prostu kochamy swoją ojczyznę. I jak naprawdę to mnie cieszy, że jak idę na spotkania, to ja rozmawiam i mówię o ojczyźnie. O kraju naszych ojców i dziadów. O tym, jak ważne to jest dla nas, że my nie możemy tego po prostu przegrać, tak po prostu oddać ojczyzny Niemcom, Francuzom, a oni widać wyraźnie, jak traktują Polskę. I jak chcecie państwo, żeby Polska jeździła w wagonie towarowym, tak jak Tuska się wozi w jakiejś tam drugiej klasie, no to właśnie macie czarno na białym pokazane, jak Polska będzie traktowana w Unii Europejskiej. Dlatego bardzo gorąco zachęcam państwa do myślenia, czy aby nam się w tej Unii Europejskiej tak skonstruowanej, jak dzisiaj ona wygląda, czy nam się jeszcze opłaca być. I tą formę myślenia myślę, że czas rozpocząć o tym mówić i debatować, dlatego że ta Unia, która jest wypisz, wymaluj socjalistycznym związkiem Republik Radzieckich. Po prostu ja myślę, że tam było więcej wolności niż dzisiaj jest w Unii Europejskiej. Wszystko jest picem na wodę. Po prostu wszystko to jest pic na wodę. Ja dzisiaj od taksówkarza słyszałem, że, bo to już nawet chodzi gdzieś tam, że zastanawiają się w ogóle, czy nie zakazać domów jednorodzinnych w Europie.
To co zrobią z Wielką Brytanią, Londynem na przykład?
Nie, no to jest po prostu, wiecie państwo, my z takim szaleństwem mamy. Wiecie, że to jest tak, że ta deprawacja Unii Europejskiej bierze się z tego, że tylko układy wewnętrzne Unii powodują, kto jest komisarzem, a kto nie jest. Kto ma większość w Partii Ludowej, a w Partii Ludowej większość mają Niemcy i Francuzi. Koniec, kropka. Oni rządzą Europą. I na taką Europę ja się nie zgadzam. Europa wolnych ojczyzn, Europa układu Schengen, Europa, która oczywiście może i musi w Pakcie Północnoatlantyckim brać udział, Europa, która rozwija się własnymi prędkościami. To jest dla nas przyszłość. Natomiast jeżeli Europa będzie szła w tym kierunku, w którym idzie, a więc głupoty, zamordyzmu i etyki mierzonej walizkami pieniędzy, proszę państwa, to nas tam być nie powinno. My mamy większe aspiracje.
Powiedział pan o tym wagonie towarowym. Oczywiście to nie był chyba wagon towarowy, tylko jakiś normalny wagon.
No leżanki, <laughs> kuszetka.
Ale w każdym razie wagon osobny, który był przeznaczony dla premiera Polski, odrębny niż ten, który był przeznaczony dla Wielkiej Trójki, czyli premiera Wielkiej Brytanii, prezydenta Francji i kanclerza Niemiec.
Tak, tak. Odrębny. Tak.
Mnie się szczególnie smutno zrobiło, kiedy zobaczyłam na peronie i jak pan kanclerz Niemiec mówi, ty idź do pociągu, bo ja tu jeszcze muszę wydać oświadczenie, czyli tak jakby nie chciał, żeby, a kolegów tamtych nie wyprasza.
Tak, tak.
Premier Wielkiej Brytanii oraz prezydent Francji zostają. Jak on zabiega o jakieś przywitanie, no, kiedy wysiadł z prezydentem Francji, no on się jakby odwrócił, ale z powrotem plecami do niego się odwraca. I to nie jest żaden satysfakcjonujący obrazek nawet dla tych, którzy Donalda Tuska nie lubią, bo to jest przecież premier Polski. Jak pan na to patrzy?
Tak to już jest, proszę państwa, że takim ludziom na podwórku się po prostu, na moich podwórkach się rąk nie podawało. To jest tak, albo jesteś z nami, albo z nimi, a on jest ciągle w rozkroku. Ja myślę, że większość jego decyzji i tutaj muszę państwu powiedzieć, że wojska polskie pod pozorem, nie wiem, akcji policyjnej, ale pójdą na Ukrainę.
No rząd zapewnia, że nie.
Już, no oczywiście, do 18 czerwca. Do 1 czerwca, przepraszam, Dzień Dziecka. A potem już hulaj dusza i oni nie mówią tego specjalnie, bo nie wiedzą, kto będzie prezydentem. Ja tylko przypomnę państwu, że konstytucja, większe umowy, które rzutują na nasze życie, powinny być ratyfikowane. Międzynarodowe umowy podpisywane przez rząd powinny być ratyfikowane. Unia Europejska to wyrzuciła do kosza na śmieci, uznając, że nasza konstytucja jest bez wartości dla nich i istotą jest prawo europejskie, a prawo jest traktatem. Nie ma czegoś takiego jak kodeks jakikolwiek w Unii Europejskiej. Więc myślę sobie, że proszę państwa, popatrzcie, jakie to się ładne domino robi. Jak mi się to podoba, naprawdę. Kamala Harris, bo przecież za tymi dopłatami stoją przecież demokraci amerykańscy. A więc ci, co przegrali, oni nie chcą przegrywać Unii Europejskiej jeszcze, chcą mieć jeszcze tu wpływy. No to proszę zobaczyć, zwycięstwo Trumpa to był pewien moment. To był taki moment zwrotny, powiedziałbym. I nie udało się go zastraszyć sądami, nie udało się go karać, tam 700 milionów, jakieś kary dostał, coś tam. Nie załamali chłopa. Wygrał Trump. Podoba mi się to. I teraz po kolei. Mamy dosłownie w tą niedzielę wybory w Rumunii. Mamy już Meloni, która czeka tak naprawdę, żeby do niej doszusować. I mamy kraje takie jak Słowacja, mamy takie kraje przecież jak Słowenia i powstaje Trójmorze. W sposób naturalny to się robi. No to proszę państwa, Niemcy i Francuzi zarabiają tylko na nas. Oni są deficytowi. W związku z tym, jeżeli my stworzymy ten silny układ, Stany Zjednoczone, Trójmorze, to my, proszę państwa, Europa wróci na swoje tory, bo na Niemca trzeba siły. Pamiętam, jak dziś rozmawiałem z takim generałem w siedzibie NATO amerykańskim.
I pytam się go wtedy, Niemcy protestowali, nie chcemy bazy w Ramstein i tak dalej, tam te wszystkie, wiadomo, przez kogo opłacane. I pytam się go wprost, dlaczego wy tej bazy nie przeniesiecie do Polski? Dlaczego do Polski tego nie? Przecież Polacy kochają Amerykanów, Amerykanie Polaków, no mamy własną historię, nikt takich cyrków robić nie będzie. Zapraszamy do Polski. A on mówi, nie, nie, to jest głębszy temat. My jak się z Niemiec wyprowadzimy, to nie wiem, 5-15 lat i wojnę mamy, trzecią światową. Więc my tu jesteśmy, mamy tutaj wielką rolę dla Niemców. Jeszcze trzymać ich krótko. I powiem, że Niemcy czym więcej, to i dobre porównanie tutaj, pani redaktor, bo Tusk się przekonał, że jak Niemcom dać palec, to całą rękę wezmą. Skoro wszystko załatwiają, co chcą, to nie szanują człowieka. Po prostu Tuska już nie ma dla nich. Co miał zrobić, zrobił.
Gdyby się z tego przekonania rzeczywiście jakieś wnioski miały wypłynąć i coś miałoby to zmienić, to może uznałabym, że może dobrze, że się w końcu przekonał.